Cześć! W kolejnym odcinku, dokładnie w trzecim, gdzie prezentuję swoje dwie papuszki, które się boją aparatu. Nie są dziwne. Nie wiem, co się z nimi stało, ale są dziwne. Nie, nie wiem, co z nimi porobić. One się tylko patrzą, patrzą, a tam jest ich klatka. To właśnie o nich. Mam tu jeszcze chomika, który śpi codziennie, ale się budzi. Mam tu żabę w tym pudełku i może ją zaprezentuję. Nie wiem, ale spróbuję. Okej. Tam ona gdzieś siedzi. Nie wiem, ale tam gdzieś sobie siedzi. Nie widać jej tutaj za bardzo, bo jest za bardzo cieniu. Jeszcze raz zrobię przerwę jedną. E, może teraz ją widać. Ona jest pod tym tutaj glonkiem. Właśnie pod tym tutaj. Spróbuję ją tutaj trochę ogłupić.
Orange na kartę zbliża nas trzydzieści jeden dni za darmo. Teraz oferta do pięćdziesięciu gigabajtów za zero złotych na start.
Żaba, wychodź. O, proszę, oto i ona. Piękna żabka. Akurat udaje, że nie widać jej. Ale cię widać, ty mało, ty mała. Nie wiem czemu się boi. Dobra żabka. No ta żaba jest mm, nie jest oswojona, bo jest dopiero z wczoraj, przedwczorajszego dnia. No ale <laughs> niestety jutro ją wypuszczam.
Na smartfony, na przykład Realme G T Master Edition pięć G ze słuchawkami i wiele innych tylko do dwunastego listopada.
No, ruszę się.
A wiesz, jak zaoszczędzić majątek na meblu? No, trzeba wybrać najdroższy.
Próbuję ją tu wziąć. O, to, to, to moja piękna zdobycz. <laughs> Mała żabka. W sumie jest wielkości mojej ręki. No proszę, to moja ręka obsilni. O kurde, szykuję się do skoku.
Stworzysz ją z praktycznym
Jaba, jaba, ty taka nie bądź. Taka nie bądź. Taka nie bądź, żaba. Yy, spróbujemy to jeszcze raz otworzyć. Żaba?
aplikacji z technologią eSIM.
Aha. No to chyba koniec odcinka. W sumie dwuminutowy to wystarczy. Nała!